Linii. Cześć Nitro.
Siemano, witam wszystkich panów.
Halo.
Elo.
W jakiej sprawie do nas dzwonisz?
A witam, bo ogólnie z- zauważyłem, że macie bardzo fajny, bardzo fajny team, do którego chciałbym dołączyć. Uważam, że zarówno Gola i Boxdel nie zasługują na takich zawodników.
Ej, dobra, bo ja, ja, ja powiem wam, że ja nie rozumiem, o co chodzi.
No tak, wiemy to.
Jest teraz naprawdę trzeci team Rozpary?
To jest trzeci team. Jestem w nim ja, Adrian Polak, zapomniałem imienia.
Marcin Malczyński?
<laughs>
Marcin Malczyński?
e, Nitrozyniak no, oraz takefun. To jest trzecia siła.
Ale to teraz to się robi jakiś...
Tak, więc ja chciałem oficjalnie odejść od Boxdela, z racji tego, że, że jest niesłowny i kurtkę już zamówiłem.
Witamy!
Świetnie, tutaj miejsce na kanapie dla ciebie również mamy. Zapraszamy z Wrocławia, może zdążysz na koniec Cage'a.
Tak. No i jak wspólny przekaz, jebać Wojtka Gole i... i Boxdela.
A jak się zastanowił.
Bo nie chcę przekręcić, wiesz, że już trzy razy dzisiaj gafę zajebałem.
Tylko, tylko z tym dzwonisz, Nitrozyniak, czy jeszcze masz jakieś pytania do chłopaków?
Aha.
Cicho.
E, Wiesz co, nie mam żadnych pytań, chciałem tylko oficjalnie odejść z teamu Boxdela i, i życzyć wam powodzenia.
Aha. Ale to można tak w ogóle?
Właśnie to zrobił.
A co nas to obchodzi? Jak nie, to nie walczymy i
Można, pozwoliliśmy sobie.
Możemy wszystko, nic nie musimy.
chuj.
Okej.
Tak.
Prawidłowo. No dobra.
No to trzymajcie się i bawcie się tam ładnie. Cześć.
Dziękuję ślicznie.
To dzięki, dzięki wielkie.
Zdrówka.
Cześć.
Pozdro.
Wracając do tego mojego pytania. Miałem